Czerwone wino, czerwone Ferrari, klapki Valentino i bluzka Armani. Z moją baby zwiedzamy wyspy z palmami. Sporo przeszliśmy, a wszystko przed nami.
Hi guys, witam was, ja jestem Polski Kubeczek i dzisiaj gramy na FEERKO MÓWI z Lemiashim. I na Lemiashim macie teraz przycisk do subskrypcji. Poskacz Lamsi trochę, żebym, no... Macie na nim tutaj przycisk do subskrypcji. I co? Widzimy się na ręce. Dobra, jesteśmy już na ręce i teraz zablurowałem Lemiashiemu ten twarz. I co? Jutro może będzie odcinek z przeglądania trybów dla Wita i Belli. <laughs>
<laughs>
Aha, i mnie zbudziło, dobra. I teraz mam lagi, o. Łatwo.
Bo zapomniałem, że pod end i down nie działa. Bo tak bym był pierwszy, nie?
Czekaj, czekaj, czekaj. Ty napisałeś chyba...
Ale to trzeba kliknąć.
Ej, ty napisałeś F z duże, z małej, a ci zaliczyło beka. A zobacz, ja tutaj napisałem z dwie... No dobra. I ścina mnie. Strzel do samego siebie. Kurde.
I co się strzelasz? Hmm?
Nie wiem, co mówić. No i Derpmc bardzo fajny serwer generalnie, kurde, ścina mnie. Nie przez mój internet.
Mnie też.
Jakby, kurde, jakiś anty-cheat tutaj był, tak źle coś mam. Ktoś chyba się za dużo MWki ten naoglądał, bo Andrzej Kaktus się nazwał. O nie, chickeny. Pamiętasz czachę?
I Kenny is very cool.
Pamiętasz czachę?
<laughs> No.
Jeju.
Jak myślisz, nagra następny odcinek z przeglądania tego Robloxa?
Dawaj, nagrywamy. Jeju. Jak na tamtym odcinku mówiłem, że to jest... To jest serio mocno randomowe. Lamsi, nie zabijamy się.
Hej, czemu ja mam potkę na niewidzialność?
<laughs> Nie wiem.
U mnie to tak się zbagowało.
Jak coś, to jak na Lemiashiego będę nieraz mówił Lamsi albo Lemiashi, to przyzwyczaiłem się na niego mówić Lamsi. <laughs> A i mieścina. Fajnie. Napiszę sobie dla beczki. I w ogóle teraz będzie...
A to jest bez sensu.
No, będzie duży ten.
To.
Będzie bardzo duży teraz podskok aktywności na moim kanale, bo Minecrafta FEERKO MÓWI się bardzo fajnie nagrywa. Mniej niż 10 minut się to nagrywa, więc... Tylko montuje się trochę dłużej, tak z pół godziny. <laughs> Z godzinę.
<clears throat>
Oj, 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 nie to. No ej, <laughs> ej, wy tyfy? Ale mnie zburzyło.
A, miałem nie skakać, a ja sobie skakałem, nie?
Macie link do naszego kanału w opisie.
Nie.
Tak samo jak...
Ciekawe, po co jak ja nic nie nagrywam.
Cicho. Tak samo jak link do mojego Discorda. O nie, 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 nie. O. Zrzucili mnie. Ja zawsze w tym przegrywam.
No i będziecie jeszcze mieli link do naszej klasy.
<laughs> Do gadu, gadu, nie wiem, do tego.
No, gadu gadu, nasza klasa Skype'a.
<laughs>
Daj się zabić. A, bijesz mnie? Nie.
O, jako chyba pierwszy raz dostałem z tego 2 punkty.
<laughs> Ale to jest dopiero randomowe.
Myślę, że za jakoś pół miesiąca, miesiąc będą streamy. Dlatego, że będę miał nowy internet. Więc widzimy się już na zakończeniu. Jeżeli wam się film spodobał, zostawcie łapkę w górę. Subskrypcję macie teraz na Lemiashim. Macie do jego kanału link w opisie, tak samo jak do mojego Discorda. I co? Elo.
Are you ready for this?